Witam serdecznie na kanale Moje E D C. Dzisiaj zapraszam Was do odpakowania tej oto no, całkiem sporych rozmiarów paczki, pewno grubaśnej, w której znajduje się rzecz no, bardzo przydatna, zwłaszcza teraz w okresie jesienno-zimowym. Zaraz Wam pokażę, dlaczego tak uważam i co tam konkretnie się w tej paczce znajduje. O, dobra, tu mamy zapewne fakturę, to akurat na bok. Już nic więcej nie ma. Też na bok, śmieci też na bok. O, tu już od razu Wam zdradziłem. Tak, jest to latarka, czyli no chyba możecie się ze mną zgodzić, że jest to rzecz bardzo przydatna ogólnie, ale zwłaszcza teraz, kiedy szybko robi się ciemno i akurat poświecenie sobie może być częściej, wcześniej konieczne. No przynajmniej tak jest w moim, w moim przypadku, że przeważnie jeśli chodzi o latarki, które edytuję, to akurat właśnie w okresie jesienno-zimowym są przeze mnie najczęściej używane. Konkretnie, jak już widzicie, mamy tutaj do czynienia z Armytekiem, czyli dalej trzymam się zasady, że chcę próbować nowego sprzętu, więc kupuję sprzęt nowych firm, które jeszcze, produktów, których jeszcze na kanale nie było i tak jest również w tym przypadku. Armyteka żadnego nie było. Konkretnie jest to Elf model C jeden i już chociażby patrząc po maksymalnej mocy, czyli dziewięćset trzydzieści lumenów, jest to model, którego barwa światła powinna być ciepła, czyli nie jest to takie zimne, zimne ledowe światło, jak no, większość latarek ma tak naprawdę. Ja akurat zdecydowałem się wybrać, co też jest pewną nowością, bo w sumie wszystkie moje dotychczasowe latarki miały jednak tą barwę światła zimną, a tutaj, a tutaj jest ta barwa światła ciepła. Więc to też będzie ciekawe porównanie, co akurat bardziej będzie mi pasowało. Krótkie spojrzenie na papierologię. Tu widzę krótka instrukcja co do obsługi dla zainteresowanych. Można sobie zatrzymać film. Tutaj wyjaśnienie jak. A to to samo, tylko w innym języku, fińskim, szwedzkim, norweskim jest po polsku. Bardzo fajnie. To może tu I teraz tak, może do latarki przejdę na koniec, ponieważ razem z opakowaniem, razem z całą, samą latarką dostajemy też kilka dodatkowych akcesoriów, które to pozwalają nam jak gdyby rozbudować funkcjonalność tej latarki. Pierwsze co, to mamy tutaj klips, dzięki któremu, z tego co widzę, tak, będzie można sobie ją zamontować między innymi na przykład na daszku od czapki. Myślę, że to powinno działać. Tak, powinno to działać i zrobić sobie wtedy z taką prowizoryczną czołówkę. Tu mamy również zapasowe o-ringi, czyli można powiedzieć, że standard, ale tutaj za to mamy pasek, taśmę, dzięki której możemy tą latarkę zamontować sobie na czole, przy użyciu również tutaj tego, powiedzmy, chwytaka, tego uchwytu. I dzięki temu mamy tutaj funkcjonalność latarki czołowej, czyli mamy obie ręce wolne, więc to jest również duży plus. Tutaj oczywiście standardowy kabel, port do ładowania tutaj widzę jest jeszcze starego typu U S B. No, szkoda, że nie ma U S B C. No i jeśli chodzi o akcesoria, to mamy wszystko, więc teraz mogę przejść już do samej latarki. I tak ona się prezentuje. Jeśli chodzi o moje pierwsze wrażenie, no to tak, przede wszystkim faktycznie jest malutka, jeśli chodzi o wysokość, ale jednocześnie jest dosyć gruba. W porównaniu do wszystkich latarek, jakie miałem do tej pory, najbardziej grubaśny chyba był Olight Baton S jeden, jeśli dobrze pamiętam, ten taki najmniejszy na baterię C R sto dwadzieścia trzy. Więc ta tutaj na pewno jest grubsza, no ale jest to też latarka kątowa, co powinno się przekładać na to, że jest wygodniejsza. Ok, jedno co widzę, to się nie włącza. I teraz pytanie, czy jest tu jakieś zabezpieczenie. Zaraz zobaczymy. Nie, szczerze, żadnego zabezpieczenia nie widzę, że, żeby tutaj ten akumulatorek, to od razu możecie sprawdzić specyfikację, jeśli chodzi o akumulatorek do tej latarki, ale nie, nie jest żadnej folii. Tutaj wszystko jest ok. Więc czyżby było, była rozładowana?
No, tak powiem szczerze, niezbyt fajnie. To też nie jest nigdy dobre dla, mm, dla baterii, dla akumulatora, żeby był rozładowywany do zera i przez jakiś tam czas właśnie w ten sposób, nie wiem, leżał tak nienaładowany, chociażby w połowie. To dotyczy każdego sprzętu, czy to smartfony, czy jakaś inna elektronika, czy też również akumulator do latarki, no bo to jest ta sama technologia litowo, litowo-jonowa. Dobra, zrobimy tak, a zaraz tutaj zrobię cięcie i wracam z powerbankiem, zobaczymy, czy to faktycznie jest powód tego, że ta latarka nie świeci. No, albo może ja nie umiem jej włączyć. Zaraz sprawdzę. Jestem już z powrotem, mam ze sobą powerbank, co prawda kabelek inny, jakiegoś innego urządzenia, ale myślę, że to nie powinno tutaj stanowić problemu. Dobra, no więc tak, świeci się czerwona, na czerwono tutaj ten przycisk włączania. Znaczy to, że latarka się ładuje. Z tego, co sprawdzałem sobie przed zakupem, ma ona tryb, tak zwany tryb świetlika, dzięki czemu właśnie po podłączeniu do jakiegoś zewnętrznego źródła zasilania, na przykład właśnie tak jak tu mamy teraz powerbanka, to można tą latarkę włączyć właśnie w tym trybie i jak widać latarka działa, czyli wychodzi na to, że jest ona po prostu rozładowana. Co tak jak już wspominałem przed chwilą, jest no, nie do końca dobre, żeby akumulator był do zera rozładowany. Też nie wiadomo, jak długo był on właśnie w tej, tym stanie, powiedzmy, całkowitego rozładowania. No, no trudno. No, mam nadzieję, że nie wpłynie to jakoś negatywnie na, na jego działanie. Ok, tryb widzę tutaj na ten moment. No, ok, przełączają się. Latarka świeci. Dobra, to będzie tyle, jeśli chodzi o odpakowanie. Teraz będę musiał sobie przed, że tak powiem, rozpoczęciem edycowania jej będę musiał ją naładować. No i oczywiście za jakiś czas w recenzji podzielę się moimi wrażeniami i spostrzeżeniami, jeśli chodzi o tą latarkę. Przypomnę, Armytek Elf C jeden. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.